Mojego serca poczęłam dla Boga całą ludzkość odkupioną. Bóg narodził się przez Maryję, moje dopowiedzenie. Dzieci my w tajemnicy krzyża zostaliśmy urodzeni przez Maryję. Pod krzyżem umarła Maryja, a narodziła się Matka Boga ludzi, bolesna Królowa, która w swoim bólu została przebóstwiona, aby realizować już cele boskie i pozaziemskie. Będę wam musiał pewne rzeczy wyjaśniać, bo są rzeczy bardzo ważne. Pod krzyżem umarła Maryja. Jest to kontynuacja objawień z Amsterdamu. Tam są słowa, która kiedyś była Maryją i tego Kościół nie przyjął, że to jest herezja. Pod krzyżem Maryja umarła. Dzieci, Bóg mnie dla potrzeb wypełnienia swojej woli rodził podwójnie, tak jak ciebie w tajemnicy chrztu i uroczystego urodzenia, ale mnie jeszcze urodził przez kapłaństwo. To jest całkowicie inny Piotr z tamtego czasu, a ten po kapłaństwie. Ale co dopiero jest urodzenie w Słowie Boga. A na tę drogę Bóg nas wszystkich zaprasza. Która pod krzyżem umarła Maryja, która ongiś była Maryją. Pod krzyżem, moi drodzy, narodziła się Matka Boga i Matka ludzi. Królowa bolesna, która w bólu została przebóstwiona, aby realizować już cele boskie i pozaziemskie. W tej drodze krzyżowej Matka Boża nas zaprasza w przestrzeń odkupieńczą. Dzieci, musicie przyjąć ból i cierpienie. Merytorycznie niezłe kazanie, ale dzieci nagadano nie to, co trzeba młodzieży. Mówiono, że o szczęściu, dzieci. Zapomnijcie tu na ziemi o szczęściu. My jesteśmy powołani do przyjęcia bólu, bólu i cierpienia. Jak na tą drogę tej drogi krzyżowej nie wejdziecie, nigdy nie zrozumiecie celów boskich i pozaziemskich. Dlatego zapowiedziałem wam teologicznie bardzo trudna droga krzyżowa.
Ale dzieci fenomenalna. Została matką Kościoła. I ta nowa rola pochłonęła do końca moje życie. Cudem to przeszło. To nie przeszło przez Sobór. Sobór to odrzucił. Wepchnął to wbrew wszystkim papież Paweł VI Święty. Buntowali się, ale już osiągnęli tyle, co trzeba na soborze, więc zgodzili się na jego chcenie. Dobra, podpisujemy się pod Matką Kościoła. Nie wiedzieli, co robili. Burząc Kościół, zaprosili Matkę Bożą do budowania. Coś fenomenalnego. Czy ma tytuł Matka Kościoła? Najświeższy dzieci tytuł. I ta nowa rola pochłonęła do końca moje życie. Stąd macie w ręku kolejne orędzia. W ciągu niecałego pół roku dwie drogi krzyżowe, rozważania różańcowe. Wszystko to wręczyliśmy ojcom. Jak nie popalą, będą mieli w archiwum, że ktoś tu przychodził i mówił w imieniu Boga. Ziemski czas dobiegł dla mnie do końca. Moje życie skończyło się. Duchowo umarłam wraz z moim synem. Wraz ze śmiercią Pana Jezusa staje przed nami Maryja jako Matka Boga i Matka ludzi, a zarazem Matka Kościoła. Nie słuchać Kościół słów, że Kościół to my. Największe kłamstwo, jakie można dziś mówić. Nie zachęcam was dla żadnego dialogu, dysput, jak ma Kościół wyglądać. Bóg go utworzył i pokazał, jaki ma być. My go mamy tylko odkryć historycznie i pokazać prawdę. Dlatego jak Panu Bogu dziś dziękowałem na kazaniu biskupa, że 3 lata rodziłem książkę Mistyczna natura Kościoła. Kto jej jeszcze nie ma, a nie przeczytał, to jest dziada skończony. Tej bitwy nie wygracie, jak nie zrozumiecie, co to jest mistyczna natura Kościoła. Przedstawiłem kilkanaście punktów, zapowiedziałem tam 7, dopiero później idziemy my. Bo my nie mamy na nic wpływu w sensie tym, że mamy to przyjąć i ubogacać. I najpierw budować, moi drodzy, wspólnotę z Bogiem.
Jeśli nie ma wspólnoty z Bogiem, nigdy nie będzie wspólnoty w Kościele. Czy rozumiecie? To tylko będą ekstremy i oni będą mówili, że nie tworzy się alternatywnego Kościoła. Oni go już utworzyli. Alternatywny Kościół już jest w tak zwanym Kościele katolickim. Matka Boża przychodzi, co wam mówiłem w pierwszej konferencji, chce podnieść z popiołów ten naród. A jak podniesie z popiołów ten naród, to, moi drodzy, będzie i podniesiony Kościół. I dziś biskup powiedział, powiem wam, niech każdy wzbudzi swoją intencję. Ja też wzbudziłem góralsko. Panie, Matko Boża, pomóż mi rozpisać to wszystko. Ja się tak dziś modlę. Pisząc perkusję, bawię przed. Matko Boża, pomóż mi to wszystko rozpisać. Taka była dziś moja intencja. Skoro biskup poprosił, posłuchałem go. Modliłem się do Boga. Duchowo umarłam wraz z moim synem. Będę musiał dawać mniej komentarzy, bo tego nie skończymy ani do jutra rano. Pozostałam jednak na ziemi, aby rozpocząć misję Kościoła. Matka Boża mówi jeszcze o swoim stanie przed wniebowstąpieniem. Bo otrzymała rozkaz: oto syn twój, a Jan pod krzyżem był przedstawicielem Kościoła. Ty się będziesz, Mario, opiekowała Kościołem. Musiałam jeszcze przez jakiś czas pielęgnować moje narodzone dziecię, Kościół Święty. Mówiłem wam o tym moim doświadczeniu, że na tę drogę krzyżową przynoszę nagi naród polski. Matka Boża powiedziała: Polsko, duchowo cię zamordowali, ale ty, Polsko, zachowałaś Maryję. Oby tu z Częstochowy nikt nigdzie nie uciekał, żeby ojcowie się nigdy nie poddali, nie zaprzedali Maryję. Wiecie, w jaką szatę dziś Matka Boża jest ubrana? Zauważyliście to? Nie zauważyliście. Popatrzcie na swój obrazek. Dzisiaj była ubrana w szatę rubinową, taką, jaką wybrałem. Tą najbardziej polską, najpiękniejszą szatę, która mi się podoba zawsze. Szata rubinowa, szata królowej.
Więc i dziś biorę na moje ręce kapłańskie poraniony Kościół, nagi Kościół i przynoszę to do Matki Bożej i mówię: Maryjo, oto Twoje dziecko. Nie zapomnijcie, że wy też jesteście Kościołem. Może to wy niechciane, ale Bóg bardzo was kocha. Skoro się biskup uśmiechnął do maturzystów, ja też się dziś do was uśmiecham. Kiedy zaczął stawiać pierwsze kroki i wzywać mojego imienia, stał się dosyć silny, abym mogła ofiarować go Bogu całkowicie na wyłączną służbę i odeszłam jako bolejąca Anna, matka Samuela, z tęskniącym sercem, ale spełniona. W odniesieniu do Biblii matka Anna ofiaruje Samuela. Fenomenalny obraz, cierpi, wyprosiła jednego syna i chciała Bogu oddać na służbę. Moi drodzy, tu co jest piękne. Kiedy Kościół zaczął wzywać, stawiać pierwsze kroki, wzywać mojego imienia. W orędziach o różańcu, jaki ofiarowałem ojcom, Matka Boża powiedziała: dziś mnie w Polsce czcicie pozornie. To znaczy, nie chcecie interwencji Matki Bożej na łonie Ojczyzny i na łonie Kościoła. Jakby chciano interwencji Matki Bożej, to by nas tu było dzisiaj 100 tysięcy i wszyscy mówili: witaj Królowo Polski w niebo wzięta. I by cały Kościół mówił o interwencji Matki Bożej w cudzie nad Wisłą. Wszyscy wyganiają tamtą Matkę Bożą. Nie było jej. Dzieci, Piłsudski gonił Matkę Bożą. A przecież Matka Boża goniła Rosjan, a Piłsudskiego w ogóle tam nie było. Dzieci, takimi przekrojami się żyjemy na każdym wymiarze. Słyszycie to? Zambony z formacji. Robione to subtelnie. Uwierzcie, Matka Boża nie goniła Piłsudskiego. Matka Boża pogoniła największe zagrożenie, bo by dziś to uczyniła. Choć więc odeszłam z ziemi, moja miłość i opieka nigdy się nie skończyła, bo pół mojego serca zostawiłam moim dzieciom na ziemi. Bo w niebostopie w orędziach Pan Jezus mówi, nie jestem w stanie matki utrzymać w niebie, bo ona i tak pół serca zostawiła na ziemi i cały czas patrzy na ziemię i mi tam ucieka na ziemię. Te słowa, które słyszycie, to jest ucieczka Matki Bożej z nieba na ziemię. By wam powiedzieć, co czuje matka, która kocha ten naród i kocha Kościół.
Z rozdartym więc sercem towarzyszę moim dzieciom na ich krzyżowych drogach, aby umieszczając je później w niebie, doznać ulgi szczęścia. Na ziemi szczęścia nie będziecie mieli. Tym młodym nie wolno tak mówić. Tego nie osiągną nigdy. To dopiero będzie dzieci w niebie i Matka Boża jest po to, aby towarzyszyła wam i tym młodych na różnych krzyżowych waszych drogach. A później was dopiero umieści w niebie, by doznać ulgi szczęśliwej. Matko, doznaj tej ulgi szczęśliwej, czym prędzej podnosząc Polskę z popiołu. Chodź za mną, a opowie ci o tej tajemnicy. Ustalamy nasz system prowadzenia. Ja zapowiadam stację, pokazanie, pani Agusia śpiewa odpowiednie modlitwy i później idzie rozważanie. Ojcze nasz, zdrowaś, może pani Agnieszka. Ja będę prowadził Ojcze nasz, żeby was nauczyć, że to jest modlitwa tylko i wyłącznie kapłana, kiedy jest wspólnota. Zdrowaś Mario, Pani, której za nas cierpiał rany. Jak zostanie czasu, to na drodze Ciebie spotykam lub też z Michałkiem zawsze z urzędu, po który ścierpiał za nas rany, zawsze będzie swe ramiona do niebeś. Tak wygląda procedura, kiedy uklękam, wy uklękacie, kiedy okadzam Pana